Cześć wszystkim! Słuchajcie, mamy to! Wreszcie są oficjalne, licencjonowane Pro Kontrolery do PS4. Mamy Revolution od Nakona. Raiju od Razera. Testowaliśmy je tutaj w naszym studio cały ranek i nie mogę się doczekać, żeby wam je pokazać. Przy tworzeniu tych padów, PlayStation współpracowało z firmami związanymi z progamingiem i e-sportem, co oznacza, że będą one idealnie działały na PS4. Dla tych, którzy nie mogą się doczekać, informacja: kontrolery na naszym rynku pojawią się na początku 2017 roku, ale dosyć tego gadania, zabierzmy się za unbox, a zaczniemy sobie od Rajdu. Otwieramy twardy karton. Na dzień dobry mamy list gratulacyjny od szefa wszystkich szefów od Razera, który zaczyna się. I już nie ma odwrotu. No właśnie, już nie ma odwrotu, bo naszym oczom ukazuje się taki oto widok. Szkoda, czas na wyciąganie wszystkiego z kartonu, bo najbardziej interesuje nas sprzęt i to, jak działa. Szybko pokażę Wam, co jest w środku. Opakowanie twarde, bardzo praktyczne, możemy wszędzie zabrać go ze sobą, co ma sens, gdyż jest to pad turniejowy. metrowy kabel USB. Niby, zobaczcie, jest to zwykłe USB, ale jest wyprofilowany tak, żeby idealnie nam siedział w padzie. Oczywiście wszystko jest tutaj zabezpieczone. To, na co ja bardzo zwróciłam uwagę, to to, że kabel nie odkształca się, czyli jak on jest tak zwinięty i później sobie go rozwiniecie, to on Wam się fajnie wyprostuje po jakimś czasie. Niezbędna papierologia, czyli instrukcja obsługi i mały bonusik naklejki. Dobra, otwórzmy to, aż mi się ręce trzęsą. W środku, oczywiście, danie główne pad, ale o nim za momencik. I ostatnia rzecz, którą mamy, to śrubokręt do odkręcania triggerów. Pad ma ergonomiczny kształt, pod spodem macie takie gumowe elementy. Nawet jak spodziewam się łapa, to pad nie będzie wam się ślizgał w dłoni i nakładki na analogii można je oczywiście zdjąć. Krzyżyk, zazwyczaj w padzie on jest jednym takim elementem konstrukcyjnym, a tutaj to są cztery niezależne od siebie przyciski. Przyciski, których oczywiście nie mogło zabraknąć, Share i Options, kwadrat, trójkąt, kółko, krzyżyk. I co ciekawostka, te przyciski są na mikrostykach, przez co bardzo fajnie chodzą i fajnie klikają. Na dole mamy cztery przyciski funkcyjne: pierwszy do remapingu, ale to jeszcze zaraz Wam pokażę dokładnie o co chodzi. Drugi do zmiany profilu, trzeci do wyciszania mikrofonu i czwarty do regulacji głośności. Na grzbiecie mamy tradycyjnie triggery i bumpery i dodatkowe przyciski funkcjonalne M1 i M2. Przyciski mają dużo większą powierzchnię i są tak fajnie wyprofilowane, że nie ma mowy, żeby palec nam się omsknął podczas strzelania. Pod spodem mamy kolejne przyciski funkcyjne M3 i M4, również na mikrostykach. I te przyciski możemy sobie zdemontować przy użyciu tego śrubokręta, ale ja nie będę tego robić, ponieważ mi na bank się przydadzą. W tym padzie są dwie możliwości zmniejszenia zakresu działania triggerów. Pierwsza z nich jest mechaniczna i do tego właśnie służą te dwa przełączniki. Działanie jest bardzo proste, w tym ustawieniu mamy zakres działania całkowity, a jeśli przełączę, od razu widać różnicę. dużo. I oczywiście nie może zabraknąć wejścia słuchawkowego. Zarówno lightbar, jak i wbudowany głośnik są nieobecne i co zapewne już wiecie, Rajju łączy się z konsolą tylko za pomocą kabla USB. Takie połączenie ma sens, ponieważ znacznie obniża latencję, a to może mieć wpływ na przykład podczas gry turniejowej. Dobra, wiecie jak wygląda, a teraz zobaczcie jak działa. Remapping Rajju jest banalnie prosty. Po podłączeniu cztery przyciski funkcyjne, bo te nas najbardziej interesują, dublują bumpery i triggery. Rajdriw oferuje nam dwa profile, które możemy dowolnie skonfigurować. Odpalamy drugim przyciskiem i lampka sygnalizuje nam, którego aktualnie używamy. Aby przypisać jeden z czterech dodatkowych przycisków funkcyjnych, przytrzymujemy pierwszy przycisk na panelu, migająca dioda sygnalizuje gotowość do zmiany. Następnie cały czas trzymając przycisk remappingu wciskamy, który klawisz funkcyjny chcemy przypisać. I jako trzeci dociskamy ten docelowy. Jeżeli wszystko się powiodło, pad powinien zadrgać. Na przykładzie Destiny pod M1, znajdujący się po lewej stronie z tyłu, przypisuję krzyżyk, który służy w grze za skok, M2 jako kwadrat, czyli przeładowywanie, pod spodem po lewej M3 przypisuję do L3 jako bieganie, i M4 jako trójkąt do zmiany broni. Jak to działa, zależy oczywiście tylko i wyłącznie od Was. Jak już wspominałam wcześniej, mamy możliwość cyfrowej zmiany czułości triggerów i znów naciskamy przycisk remappingu, obydwa triggery i krzyżykiem i kółkiem włączamy lub wyłączamy funkcję. I znów pojawią nam się wibracje. Po podłączeniu zestawu słuchawkowego mamy możliwość wyciszenia mikrofonu. Lampka sygnalizuje nam, czy jesteśmy na antenie, czy nie. Głośność możemy regulować na dwa sposoby, albo wciskając przycisk, albo przytrzymując go i regulując krzyżykiem. No dobrze, przyszedł czas na REVOLUTION od NAYKONA. Opakowanie jest zupełnie inne. Pozbądźmy się tej plastikowej nakładki, ale skąd inąd bardzo ładnej. I zobaczmy, co jest w środku. Uuu, przypomina mi to Hanasolo w karbonicie. I oto on! I w ten oto magiczny sposób wszystko leży już przede mną. Zacznijmy sobie od kabla. Jest 3 metrowy, powlekany. Nie będzie nam się giął, podobnie jak w przypadku poprzedniego kontrolera. Szmatka, żeby czyścić naszego pada, żeby był piękny i odpicowany, woreczek przeciwkurzowy z logo ikona, ciężarki, kluczyk, aby otworzyć pada i te ciężarki umieścić, dodatkowe zabezpieczenie kabla i naklejki. Dobrze, że mam dużą lodówkę. Pad w dłoń, zobaczmy jak wygląda z zewnątrz. Jest cały pokryty taką matową gumą, dzięki czemu nie będzie nam się ślizgał w dłoni, bardzo fajnie się go trzyma. Układ analogów jest zupełnie inny niż w shocku. Prawa gałka wychyla nam się pod kątem 46 stopni, co znacznie zwiększy nam precyzję. Gałkę możemy sobie skonfigurować za pomocą specjalnej aplikacji, ale do tego jeszcze wrócę. Tradycyjny czterokierunkowy krzyżyk, tutaj zmienia się w ośmiokierunkowy. Oczywiście mamy przycisk Share Options, PlayStation, mamy touchpada, a to, co najbardziej się rzuca w oczy, to kwadrat, trójkąt, kółko, krzyżyk są większe i lekko zaokrąglone, co może mieć duże znaczenie podczas gry w biotyki. Pad jest bardzo ergonomiczny, co przekłada się również na jego grzbiet. Triggery i bampery są bardzo dobrze wyprofilowane i musimy zwrócić uwagę na bardzo solidne mocowanie kabla. Kabel u góry posiada specjalne oznaczenie, dzięki czemu możemy go łatwo podłączyć. Nie uszkadzając niczego. Przejdźmy na tyły, a tutaj znajdziemy cztery przyciski funkcyjne. Dzięki aplikacji możemy z nim zrobić dosłownie wszystko. Ten przełącznik służy do zmiany trybów. W trybie pierwszym działa on jak Pro Controller, a w trybie drugim, kiedy go przełączymy, możemy tym przyciskiem wybrać jeden z czterech stworzonych przez nas profili. Diody pokazują nam, który z czterech profili jest aktualnie aktywny. Pod spodem mamy wejście na słuchawki i diodę, która pokazuje nam kolor gracza. Podobnie jak w RideJu, na wyposażeniu nie znalazł się lightbar oraz budowany głośnik. Waga pada ma znaczenie, a Revolution daje nam możliwości regulacji. Otwieramy kluczykiem, wybieramy ciężarek, w zależności od tego, czy chcemy mieć pad cięższy czy lżejszy. Wkładamy do prowadnicy, prowadnicę dopada, zamykamy i już! Pad zwarty i gotowy, a teraz zobaczmy, jak śmiga. Wszystkie zmiany ProControllera Revolution wprowadzamy za pomocą tej oto aplikacji. Funkcji mamy tutaj bardzo dużo, ja Wam opowiem o tych najważniejszych. Przede wszystkim cztery dowolnie modyfikowane profile. Oprócz tych, które sami stworzymy, możemy ściągać te, które stworzą inni gracze. ProController Revolution zawiera cztery fabrycznie wgrane profile, które możecie od razu wykorzystać w grze. Jeżeli chodzi o prawy analog, możemy ustawić sobie martwą strefę, dowolnie ją regulować. I bardzo, bardzo dokładnie ustawić czułość gałki. Jak widzicie, prawa gałka analogowa również ma podświetlenie i jej moc możemy regulować za pomocą tej aplikacji. Tutaj również możemy sobie ustawić siłę wibracji delikatnie albo hardkorowo. Mapping tutaj za wiele nie trzeba tłumaczyć. Na tym padzie możecie zdefiniować absolutnie każdy przycisk. W tej strefie regulujemy zakres działania triggerów. Fajne jest to, że możemy ustawiać inaczej lewy, inaczej prawy, tak jak nam pasuje. Ostatnia rzecz, opcja makro, gdzie łączymy sekwencję przycisków w jeden rozkaz. Znam parę gier, gdzie na bank się to przyda. Revolution i Raiju to dwa świetne, ale jak się okazuje, zupełnie różne kontrolery. Dają mnóstwo możliwości nie tylko dla prograczy. ja jeszcze sama nie wiem, na który bym się zdecydowała. Przypominam, że premiera na naszym rynku na początku 2017 roku. Mam nadzieję, że podobał wam się nasz materiał. Widzimy się niebawem. Pa pa.